Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Gotuj z Kasią DE. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robię szarlotkę z budyniem. Ta szarlotka, najpierw, żeby nie robić jakiegoś tam bałaganu w głowach, pokażę, jak zrobić najpierw ciasto, a później dalej będziemy się zajmować resztą. Co potrzebujemy do takiego ciasta, do naszej szarlotki? Potrzebujemy 3 szklanki mąki. Wsypujemy wszystko do miski. 3 szklanki mąki. 1 szklanka cukru. Wszystko wędruje do jednej michy. 3 łyżeczki proszku do pieczenia. Teraz sobie zrobimy. 3 łyżeczki proszku do pieczenia. Resztę odkładam. 1 cukier waniliowy. Cała paczuszka wchodzi tutaj. 2 do 3 żółtek. Ja dałam 3 żółtka. Jedno mi się po prostu rozlało, ale są 3 żółtka. Tutaj mam naszykowane pół kostki masła. Oczywiście wyciągniętego już z lodówki, żeby nie było twarde. 2 łyżki kwaśnej śmietany. Dajemy to wszystko razem. I jak już te wszystkie składniki mamy w jednej misce, możemy ładnie tutaj naszymi czystymi rączkami wyrabiać to nasze ciasto. No, wierzcie mi, że się bardzo ładnie wyrobi z tymi wszystkimi składnikami. Jest pyszne, to masełko tutaj w tym cieście daje dużo smaku i jest takie bardzo kruche, mogłabym powiedzieć, to ciasto na tą naszą szarlotkę. Powiem Wam tak, że nie było mnie teraz przez ostatni weekend, ale ten przedostatni weekend był bardzo intensywny. Mieliśmy gości z Polski, więc no po prostu niestety nie miałam czasu na jakiekolwiek gotowanie i niczego niestety nie udało mi się też nagrać. Więc tak to wygląda. Ja sobie teraz to będę tutaj powoli wyrabiać. Jak już będę to miała wyrobione, to oczywiście będę znowu z Wami i pokażę Wam, co dalej.
No i jestem z powrotem. Ciasto mam już tak ładnie wyrobione. Teraz podzielę je mniej więcej nie na połowę, tylko jedną część zrobię większą. O kawałeczek dosłownie, o malutki kawałeczek. I ta część większa przyjdzie na nasz spód szarlotki. Wezmę sobie tylko nóż. I teraz tak mniej więcej, żeby to Wam pokazać, jak mamy taką kuleczkę, no to ja sobie gdzieś to tak mniej więcej podzielę i tu mam, o, tu jest ta większa połowa, tą odkładamy na bok. Bierzemy sobie blaszkę, ja mam blaszkę 35 mniej więcej na 20, taki rozmiar. Blaszkę wysypałam już wcześniej, posmarowałam tłuszczem i wysypałam bułką tartą, żeby nam się później nasze ciasto ładnie odklejało. No i teraz trzeba ten cały nasz spód równomiernie, również przy pomocy naszych czystych rączek, rozłożyć na naszej blaszce, tak żeby w każdej części naszej blachy tego ciasta było równomiernie tak samo. To jest troszkę taka żmudna praca, więc na chwilę zrobię pauzę tutaj. Ja sobie to rozłożę, żebyście tylko widzieli, jak to mamy robić. A więc mniej więcej mam to już tak tutaj ładnie na tej naszej blaszce rozłożone. Teraz ponakuwam nasze ciasto widelcem, żeby były dziureczki, to ciasto oddychało. Ponakuwam tutaj tak, jak lecimy troszeczkę to ciasto nasz widelcem. <clears throat> Dzisiaj jest niedziela, więc idealnie do popołudniowej kawki ciasteczko będzie. Jak mi się dzisiaj jeszcze uda, to planuję zrobić kluski śląskie z mięsem. Już mam mięsko mniej więcej przygotowane z wczorajszego rosołu, ale to mówię, tak jak mi się to dzisiaj uda, to Wam jeszcze pokażę jeden filmik, jak ja to robię. I teraz na to nasze nakłute i rozdzielone ciasto dajemy oczywiście jabłuszka. Do tych jabłek znowu. Aha, i mam ich na taką blachę, przygotowałam, starłam na grubych oczkach 8 dużych jabłek. Do tych jabłek dodam 4 łyżki cukru.
4. Tutaj też mam 4 łyżki bułki tartej, żeby nam się te jabłka dobrze połączyły. I teraz tak, kto lubi cynamon? Dodaję oczywiście do szarlotki cynamon. Kto nie lubi cynamonu, nie musi dodać. My bardzo lubimy cynamon, więc go tutaj dodam dość sporo, żeby go było w tym naszym ciastku czuć. Bo tak jak mówimy, uwielbiamy cynamon, zapach cynamonu, smak cynamonu, wszystko. I teraz to ładnie wszystko wymieszamy. I to przyjdzie na górę naszego ciastka. Dokładnie jabłuszka z cukrem, z bułką i naszym cynamonem mieszamy, żeby nam się wszystko ładnie połączyło. Tak. Kosztuje? Czy jest wystarczająca ilość cynamonu? Jest ok. Czuć cynamonek. I teraz tak wymieszane jabłuszka lądują nam na tym naszym pierwszym cieście. I znowu wiadomo, równomiernie musimy te jabłka na tym naszym cieście rozprowadzić, żeby wszędzie równa warstwa powstała. Także tutaj, tak jak powiedziałam, ja użyłam 8 jabłek, takich dość sporych. W zależności jak kto lubi, grubszą warstwę, cieńszą warstwę, wiadomo. Także ten przepis teraz żeśmy też piekły, w środę żeśmy piekły ciasteczka. Jak ktoś jest zainteresowany przepisem, to proszę pisać w komentarzach, bo takie typowo tradycyjne maślane ciasteczka żeśmy piekły. Do jednej części dodałam orzechów mielonych i mi bardziej smakują, a jedne zostawiłam same maślane, takie świąteczne już w skrzyni zapakowane stoją. Jak mówię, jak ktoś ma jakieś zainteresowanie, to proszę w komentarzach pisać. Albo pokażę, jak to robię, albo podam przepis. Nie ma z tym najmniejszego problemu. I tutaj mamy już jabłuszka rozsmarowane. I teraz tak, na te jabłuszka przyjdzie budyń.
Ja użyję dwie paczki budyniu waniliowego i niecały litr mleka, dosłownie 900 ml, żeby nam ten budyń się bardziej ściął, bardziej twardszy był później na tym ciastku. Teraz sobie spokojnie ugotuję budyń i do budyniu jeszcze dodaję, do gotującego się budyniu dodaję, czy tam do mleka 4 łyżki cukru. Jak go będę gotować, 4 łyżki cukru, bo na jedną paczkę zawsze daję 2 łyżki cukru, czyli na dwie paczuszki dam 4 łyżki cukru. I jak będę miała budyń ugotowany, to widzimy się ponownie. No i jestem. Budyń mam już ugotowany. Tak gorący, jeszcze dymiący się budyń wylewamy na warstwę jabłek. Znowu równomiernie to rozkładając po jabłkach, czy na jabłkach. Tak, cały ten budyń, żeby wyciągnąć. O, coś mi poleciało dalej. Tak, odkładam i teraz rozkładamy to na naszych jabłkach. Budyniek. Oczywiście jak ktoś nie lubi budyniu, nie musi dawać. To jest po prostu my lubimy szarlotkę z budyniem, ale można zrobić i bez budyniu. Czy tam ktoś ma mniej czasu, czy na przykład akurat nie ma budyniu w domu. Niekoniecznie musi ten budyń być. Można zrobić równie dobrze bez budyniu. I tak już mam tą warstwę budyniu tutaj rozsmarowaną po naszych jabłkach. Biorę teraz do ręki drugą część, tą mniejszą naszego ciasta. Można ją oczywiście na grubych oczkach troszkę zmrozić i na grubych oczkach potrzeć na tarce, ale ja biorę sobie tradycyjnie, uszczypuję i kładę taką szczypkę mniej więcej posypki na budyń w równych odstępach, jak się to oczywiście mi uda. A jak mi zawsze zostanie, to potem tam dodaję, gdzie jest mniej tej posypki. Bardzo ją lubię z góry. Jest taka krucha, smaczna. Smakuje naprawdę dobrze. Także polecam szarlotkę do niedzielnej kawki. Naprawdę jest smaczna. Ostatnio jak byli goście, to piekłam ciasto Raffaello i powiem Wam, naprawdę też jest dobre na biszkopcie.
Także mogę też kiedyś pokazać, bo smakuje pysznie. Jak ktoś lubi kokos i migdały, to tam to jest. Także naprawdę też było pyszne. I przychodzi tam do tego też likier. Także ja sobie teraz to tak jak tutaj, nie wiem czy widać, o, rozkładam. I jak to będę miała tak porozkładane, to ta nasza szarlotka musi wylądować w rozgrzanym piekarniku, do rozgrzanego piekarnika. Ja rozgrzewam sobie na 180 stopni, czy do 180 stopni i szarlotka powinna się nam robić. Wiadomo, że to trzeba w zależności od piekarnika, jaki kto ma. Komuś szybciej piecze, komuś wolniej, ale 30-40 minut. Z reguły ta szarlotka jest u nas w piekarniku 30-40 minut. Mi dość szybko piecze piekarnik, więc ja muszę uważać. Ja muszę sobie zawsze patrzeć, jak to tam wygląda. Sprawdzić, czy już przypadkiem nie jest ona przed czasem gotowa. A więc tak robimy. Jak już będę miała później szarlotkę na talerzu, to Wam pokażę, jak to wygląda. Pozdrawiam i życzę miłej niedzieli. I tak jak mówię, jak mi się uda, to spróbuję jeszcze pokazać Wam dzisiaj, jak robię kluski z mięsem. Pozdrawiam. No i tak jak zapowiedziałam, jestem z powrotem. Chciałam Wam pokazać, jak ta moja szarlotka wygląda po upieczeniu. Ta szarlotka jest gotowa do spożycia. Pyszna kawka do tego i smakuje naprawdę idealnie. Polecam. Tu mamy jeszcze blaszkę. Myślę, że do jutra, najpóźniej do wtorku nam zostanie, bo dzisiaj niedziela. Także życzę Wam smacznego, miłej niedzieli i widzimy się albo dzisiaj, albo jutro. Pozdrawiam.